Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale serii Typy na Fortunie. I słuchajcie, w tym odcinku pokażę wam dwa kupony, które mi weszły w ostatnim czasie. Mam tutaj Ligę Narodów i eliminację do Mistrzostw Świata. Mam dwa kupony po 4 wydarzenia na każdym, także pokażę wam pierwszy kupon, który dałem. Pierwszy mecz to była Gruzja-Armenia. Dałem tutaj na zwycięstwo Gruzji i Gruzja wygrała 6-1, a już w pierwszej połowie można było się domyślić, kto ten mecz spokojnie wygra. Drugi mecz, jaki wstawiłem, to było Słowenia-Słowacja. Tutaj dałem na Słowenię z remisem i dobrze, że tak dałem, bo tutaj musiała być dogrywka i dopiero w 95 minucie padła pierwsza bramka dla Słowenii. Ja tutaj myślałem też, żeby dać na awans Słowenii, ale kurs był trochę słaby, także postanowiłem, że dam na z remisem, bo był trochę wyższy. Trzeci mecz, jaki dałem, to było Belgia-Ukraina. Tutaj dałem na Belgię, chociaż powiem wam tutaj tak szczerze, że przy to, co stało się w pierwszym meczu, nie byłem do końca pewny, czy dobrze robię i czy ten mecz mi wejdzie, ale na szczęście Belgia pokazała tutaj swoją stronę prawdziwą, no i 3-0 dla Belgii. Ostatni mecz, jaki tutaj dałem, to było Portugalia-Dania. Dałem tutaj na zwycięstwo Portugalii. Co prawda Portugalia grała jeszcze dogrywkę, ale ze względu na to, że mecz liczy się na kuponach do 90 minuty, plus to co doliczy sędzia, także ważny jest ten wynik 3-2 i udało mi się tutaj kuponik wygrać. W 86 minucie ten gol zdecydował, że udało mi się. Słuchajcie, z tego kuponu udało mi się wygrać 85 zł 54 grosze, a dałem na kupon 20 zł. Wcześniejszy kupon pokazałem wam wszystkie mecze z Ligi Narodów, a teraz wam pokażę z eliminacji do Mistrzostw Świata. I pierwszy mecz, jaki stawiłem, to było Izrael-Norwegia. Tutaj stawiłem na Norwegię. Norwegia spokojnie wygrała 4-2. Drugi mecz, jaki wstawiłem, to było Liechtenstein-Kazachstan. Tutaj wstawiłem na Kazachstan, który już w pierwszej połowie zdobył dwie bramki i wygrał 2-0. I teraz w tych ostatnich dwóch meczach będzie najlepsze. Tu w trzecim meczu wstawiłem Macedonię Północną z Walią. I tutaj wstawiłem na Walię z remisem. Macedonia strzeliła w 91 minucie. A Walii udało się doprowadzić do remisu w 96 minucie.
Walia ratuje mi kupon w doliczonym czasie. I ostatnim meczem, jaki wstawiałem, to była Czarnogóra z Wyspami Owczymi. Tutaj wstawiłem na zwycięstwo Czarnogóry, która również w 96 minucie strzela gola, ale tym razem na wagę 3 punktów. Na ten kupon też zostawiłem 20 zł, wygrałem 82 zł, czyli ze wszystkich dwóch kuponów ponad 167 zł z groszami wygrywam. Także słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Za niedługo jak będzie jakiś kolejny taki fajny kupon, może nawet kilka na raz, tak jak w tym przypadku zrobię, zobaczymy. Oczywiście takie coś nagram, oczywiście jak zawsze powyżej 100 zł wygrana, to robię z tego film. A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. No i widzimy się w następnych filmach. Siemka!